thirty fifteen. Ladies and gentlemen, please switch off flash photography. Thank you. Ladies and gentlemen, once again, please turn off flash photography. Thank you very much.
No nie do końca chyba rozumieją komunikaty pani arbiter, niektórzy kibice. Jeżeli chodzi o awans do półfinałów, wszystko już jest w turnieju W T A Finals rozstrzygnięte, ale Iga Świątek i Coco Gauff grają między innymi o dwieście pięćdziesiąt punktów do rankingu i sto dziesięć tysięcy dolarów, więc też takie wymierne rzeczy są w tym spotkaniu do zdobycia.
Thank you for sitting down quickly, ladies and gentlemen. Thank you. Can the ushers please close the gates? Thank you very much.
Widzimy, że sporo osób czekało, aby móc wejść na kort na tę pierwszą przerwę w spotkaniu.
Next available seat, thank you.
No to też na pewno cieszy, że coraz więcej osób zbiera się w Dickies Arenie. Pewnie kompletu dzisiaj nie będzie, no ale widzimy, że tych, tych kibiców jest trochę więcej niż w poprzednich dniach.
Ladies and gentlemen, if you can find the next available seat, please sit down at that seat at the very moment so we can continue play. Thank you.
Oczywiście nie ma się co dziwić, gra liderka światowego rankingu z reprezentantką gospodarzy i z największą nadzieją amerykańskiego tenisa.
To cieszy ta zwiększająca się frekwencja. Zupełnie inaczej gra się mecze przy pełnych trybunach.
Tak, bardzo często wspominają o tym same zawodniczki, też nawiązując do tego okresu pandemii, kiedy przecież na trybunach kibiców zupełnie nie było. Oj, fantastycznie, to wcale nie była łatwa pozycja. Musiała sobie bardzo szybko zrobić miejsce nogami, aby w odpowiednim momencie uderzyć piłkę.
thirty fifteen.
Zobaczmy raz jeszcze, ten return był głęboki. No, z tego miejsca zagrać w takim kierunku to naprawdę jest duża sztuka. Oj, wyrzuciła w najłatwiejszej, w najłatwiejszym momencie tej całej akcji, którą skonstruowała sobie naprawdę wyśmienicie Coco Gauff. Szczególnie ten stop volley był fenomenalny.
Advantage, Świątek.
Ale też dobiegnięcie Igi i utrzymanie tej piłki w korcie, bo to była taka drypująca piłka, ciężki kąt, widzimy taką płaską patelnią tak naprawdę Iga odgrywała ten drop shot.
No to są wspomniane przez ciebie akcje ofensywne Coco Gauff.
Wracamy do Dickies Arena. No oczywiście, jak to bywa w przypadku meczów Igi Świątek, dużo biało-czerwonych barw na trybunach. Mam wrażenie, że polscy kibice potrafią być w każdym miejscu na ziemi, w którym czy to gra Iga Świątek, czy to grają nasze reprezentacje narodowe w sportach drużynowych.
Ale jaki to jest piękny obrazek, że tenisistka, sportsmenka potrafi mm, zbudować takie emocje i sama też to bardzo na każdym kroku docenia.
Ladies and gentlemen, behind the player to the right, please sit down on any seat. Thank you.
Prośba od pani Miriam Blej o zajęcie miejsc, aby zawodniczki mogły rozpocząć drugą partię.
No, akcja rozpoczęta od dwóch uderzeń granych do forehandu Gauff. No, jak Iga wyczuje tę przewagę, jak będzie systematycznie tam grała, to w dużych kłopotach będzie Amerykanka. Też warto dodać, że jest duża różnica, jeżeli chodzi o rotację granych piłek pomiędzy forehandem a backhandem Coco Gauff.
Nie wiem, czy ucierpiała w jakiś sposób przy tej piłce zagranej na ciało Coco Gauff.
Może próbując ochronić twarz, po prostu uderzyła się drugą stroną ramy.
Może w tej powtórce będziemy więcej widzieć. To chyba tak było, Maćku. A piłką tutaj oberwała Coco Gauff. Teraz to było doskonale widać w tym pierwszym ujęciu.
To dlatego też przestała grać, bo poczuła ten kontakt.
Może podobać się w serwisie Igi Świątek ta różnorodność, bo ona potrafi zaserwować płasko, potrafi zaserwować z kikiem, potrafi zaserwować serwis wyrzucający. No, pełna gama y, rodzajów podań w wykonaniu Polki. Dobrze rozpoczęta druga partia przez naszą zawodniczkę.
Wysoki poziom koncentracji.
Gentleman in the red shirt, just opposite me, any available seat?
No dość niesforna jest dzisiaj publiczność w Fort Worth.
Next available seat is fine, thank you.
Ma sporo pracy pani arbiter, ale kibiców dobre humory nie opuszczają. To trzeba tutaj pochwalić obie zawodniczki, bo Coco Gauff dobrze prowadziła całą wymianę. Iga się doskonale broniła. Zawiodło to ostatnie uderzenie. Jest cztery do zera. Wydaje się, że ma pod kontrolą tego drugiego seta Iga Świątek. Będą dwie piłki meczowe dla Igi Świątek. O ile w pierwszym secie było sporo walki, było sporo dobrej gry z obu stron, o tyle w drugim istnieje na korcie tylko jedna tenisistka i jest nią nasza reprezentantka.
Thank you.
Iga, you look at the court, the tennis court's purple, but if you look around the stands, it's red and white. There are tons, tons of Polish support. A lot of your fans are here. It must make you feel special.
Yeah. It does. <laughs> Dziękuję. Should I speak Polish, English?
Sure.
Ojej, no znowu chciałam wszystkim podziękować za to, że jesteście. E, dzisiaj na pewno na pewno potrzebowałam trochę więcej energii, więc dziękuję wam i widzimy się jutro.
Okay. <laughs> Iga, get some rest. A big night for you tomorrow. We'll see you tomorrow night. Ladies and gentlemen, Iga Świątek.
To przetłumaczymy tę pierwszą część wywiadu Andrew Krasnego. Powiedziała Iga, że jest bardzo dumna, że zrobiła taki progres, który pozwolił jej na tak dobrą grę w tak dużym turnieju, jakim, jakim jest W T A Finals. Padło też pytanie oczywiście o kolejną rywalkę Igi Świątek, o Arynę Sabalenkę. Odpowiedziała nasza tenisistka, że Aryna to wielka fajterka, to będzie na pewno trudny mecz, ale skupia się Wyłącznie na sobie. Myślę, że to są słowa, które warto zapamiętać.
Dokładnie Iga podkreślała to, że jest dumna z tego, że gra tak bardzo regularnie w tym sezonie, bo Andrew Krasno tutaj pytał o różnicę z poprzednim sezonem, tak, gdzie ona była zawodniczką, która tak naprawdę no, nie liczyła się w tym turnieju, a w tym roku dominuje. No jaką różnicę potrafi zrobić jeden rok i, i tak jak Iga powiedziała, ona nie myśli o liczbach, nie przejmuje się statystykami, bilansami, ona skupia się na sobie, na kolejnym zadaniu. Trzecie z pięciu zadań wykonane.
No mi jeszcze imponuje to, że ona po tak ciężkim sezonie sama mówi o tym, że tutaj jest gotowa grać na sto procent pod względem fizycznym i pod względem mentalnym.
You can't buy experience, nie da się kupić doświadczenia i te łzy z zeszłego roku, ta, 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 ta nerwowość z zeszłego roku zaprocentowała w tym roku.